Witajcie! Wybory za nami. Dzisiejszy odcinek poświęcimy reakcji znanych Polaków i celebrytów na zwycięstwo Karola Nawrockiego. Mogę zdradzić, że większość, która dzieliła się swoimi odczuciami, nie była z tego zadowolona. Joanna Racewicz, dziennikarka. Mamy do wyboru przeżyć ten szok i żyć dalej. Chociaż próbować. W jednym kraju obok siebie, tak. To skrajnie gorzka pigułka, cios pod żebro. Byle nie dopuścić, żeby sędzia policzył do 10. Bo wtedy nie będzie co zbierać. Bo za 2 lata obudzimy się w Polsce z premierem Czarnkiem, Mentzenem albo Braunem. Zabolało? Powinno, tłumaczyła. Jest też druga droga. Foch, pogarda i emigracja. Wewnętrzna albo faktyczna. Tylko efekt będzie dokładnie jak ten wyżej opisany. Rozpacz? Tak. A potem zakasanie rękawów. Refleksja i działanie. Na błędy i wpadki już naprawdę nie ma czasu. Czy warto było pić szampana, gdy piłka w grze? Ech, panie Rafale Trzaskowski, a tak o pana walczyłyśmy. Podsumowała Racewicz. Ryszard Makowski, satyryk, członek kabaretu Otto, który znany jest z sympatii do Prawa i Sprawiedliwości. Jaki to piękny scenariusz. Muszę sobie gdzieś obejrzeć triumf w sztabie Rafała Trzaskowskiego 1 czerwca o godzinie 21. Nie chciało mi się na to patrzeć, a teraz z przyjemnością. Może jeszcze TVN sobie włączę, a co? Miło będzie dziś popatrzeć na niektóre wredne gęby. Niezwykle podnosi na duchu, że Polska porządnych ludzi jednak zwyciężyła. Oszczercy i kłamcy z obcego nadania pomimo wsparcia mediów i zawłaszczonego aparatu państwa nie dali rady. Teraz czas pożegnać Tuska i koniecznie rozliczyć całą tą ekipę. Bez żadnej taryfy ulgowej. Tomasz Adamek, pięściarz. Zaprosił prezydenta elekta na wspólny trening. Widziałem filmiki, jak trenował, to kawał chłopa, a nie jakiś kurczak. W polityce trzeba mieć mocny cios, sam się o tym przekonałem, gdy byłem na drodze do Europarlamentu. Chętnie z nim potrenuję, by dodać mu otuchy do walki, zaznaczył były mistrz świata. W ostatnim czasie oddałem 2 zwycięskie głosy na dwóch wojowników, Donalda Trumpa i Karola Nawrockiego. Do tego papieżem został Amerykanin. Świat zmierza w dobrym kierunku, podsumował Adamek, na co dzień mieszkający w Stanach Zjednoczonych. Martyna Wojciechowska, Podróżniczka prowadząca, osobowość telewizyjna. Na Instastory udostępniła wymowną grafikę z przekreślonym słowem bonjour, jakie padło z ust Rafała Trzaskowskiego w kontekście promowania przez niego polskiego wina. Zastąpił je wyraz bandziorno, a więc prawdopodobnie jest to gra słów nawiązująca do przeszłości Karola Nawrockiego, o jakiej mówiły media. Kuba Wojewódzki, samozwańczy król TVN-u, od dłuższego czasu krytykował Karola Nawrockiego. Wybory podsumował słowami: to nie żałoba, to wstyd. Dominika Chorosińska, aktorka, polityk, członkini rządu Prawa i Sprawiedliwości. Serce bije mocniej, łzy wzruszenia w oczach, bo to nie tylko wygrana kandydata, to wygrana ludzi, wiary, pracy i ogromnego zaangażowania. To Polska, która mówi: chcemy bezpieczeństwa, normalności i przyszłości, z której możemy być dumni. Monika Goździalska, autorka książek i osobowość internetowa, która prowadziła poranki w kanale Zero. Nowym prezydentem został człowiek, którego największe poparcie przyszło od elektoratu z wykształceniem podstawowym. Nie trzeba dodawać, wystarczy spojrzeć na wykres. Jedno jest pewne, jak się sieje, tak się zbiera. Więc zobaczymy, jakie będą nasze zbiory i czy z tych plonów będzie coś więcej niż ziemniaki. Chociaż niektórym wystarczają tylko ziemniaki. Matylda Damięcka, aktorka, zamieściła dość symboliczny wpis, który obserwować możecie na ekranie. Małgorzata Rozenek-Majdan, bizneswoman, osobowość telewizyjna. Panie prezydencie, dziękuję za odwagę, klasę i kampanię, w której wielu z nas znów poczuło nadzieję. To nie jest koniec, to ważny krok na drodze, która nie kończy się jedynie wynikiem. Wierzę, że ta energia, którą pan uruchomił, będzie dalej pracować. Jestem z panem, dziś i jutro. Skierowała swoje słowa do Rafała Trzaskowskiego. Julia Wieniawa, piosenkarka i aktorka. Polsko, ty jeszcze nie wiesz. Nie tylko nie ma światełka w tunelu, ale tunelu też nie ma, dodała niedługo później na Instagramie. Jakim cudem ten kraj jest podzielony tak bardzo na pół? Pytała. Blanka Lipińska, autorka książek. Chciałoby się powiedzieć, że to będzie piękny dzień, ale trochę mi smutno. Tak jak przypuszczałam, kładłam się z radością przedwczesną. Dzisiaj już nie jestem taka zadowolona. Nie zwyciężył kandydat, na którego głosowałam. Zwyciężył pan Nawrocki, któremu też serdecznie gratuluję.
Prezydent to jest funkcja reprezentacyjna. Ja od lat uważam, że pan Rafał Trzaskowski świetnie by nas reprezentował, ale jest jak jest. Naród wybrał. To jest nasz przywilej i wciąż Polakom serdecznie gratuluję. A za nowego prezydenta trzymam kciuki. Pamiętajmy, że wszyscy mieszkamy w tym kraju i sabotowanie nowego prezydenta to jak sabotowanie siebie. Więc trzymam za niego kciuki i mam nadzieję, że będzie najlepszą wersją prezydenta, jaką mogliśmy sobie tylko wymarzyć dla nas wszystkich. Muszę przyznać, że to bardzo dojrzałe słowa, jakich oczekiwałbym od wszystkich. Ralph Kamiński. Tak Polsko zdecydowałaś, to tak będziesz miała. Żałuję, że Rafał Trzaskowski nie będzie prezydentem. Miałem okazję go poznać i jest to wspaniały, charyzmatyczny człowiek, który miał szansę połączyć nasz od lat podzielony kraj. Przepełniony nienawiścią, niezgodą, nietolerancją, w którym jedna partia próbuje narzucić wszystkim swoją szarą koncepcję życia. Dlatego publicznie poparłem Rafała w drugiej turze. W pierwszej głosowałem na sensacyjną Senyszyn. Polityka to bagienko, które mnie przeraża, niestety ma wpływ na każdego z nas. Dlatego tak ważne jest według mnie, byśmy wyrażali swoje zdania i walczyli o prawa człowieka. Kobiety, mniejszości. Jestem z wami. Niech żyje wolność. Karolina Korwin-Piotrowska, dziennikarka. Stało się to, co się stało. Budzę się rano i co mamy? W komentarzach nasz sport narodowy we wzajemnym obrzucaniu się gównem, pogardą, zwykłym chamstwem, wyzwiskami o patologii. Wszystko z obu stron. Słabe to. Może będziecie dzisiaj zaskoczeni, ale jutro, za miesiąc, za rok też jest dzień i świat będzie przynajmniej na razie istniał, bez względu na tego, kogo wybierzemy. Proszę Was o spokój, kulturę i opanowanie z obu stron, bo mi się nie chce wyłączać komentarzy. Nie powtarzajcie tego, czego uczą nas politycy. Chamstwa, grania na emocjach tych najgorszych, pogardy dla innego zdania. Michał Piróg, tancerz, choreograf i osobowość telewizyjna. Podsumował krótko. To nie była próba, już nic nie poprawimy. Marianna Schreiber, influencerka, osobowość internetowa. Najważniejsze to nie tracić wiary. Ja jej nie straciłam. Wygrał Karol Nawrocki. Jerzy Owsiak, założyciel WOŚP. Wybory po zbóju. Znowu 30% Polaków olało wybory, a reszta wybrała. Krystyna Janda, aktorka. Idę do pracy. Dziś dzień techniczny przed kolejną premierą i wieczorem Biała Bluzka. Spektakl zamknięty. We czwartek premiera w Teatrze Polonia, Matka Witkacego. W niedzielę obchody dwudziestolecia naszej fundacji. I tak codziennie, każdego dnia od lat. Pracowite życie z pluciem w twarz przez wrogów. Taki kraj, taka ojczyzna. Tylko na szczęście nic ode mnie nie zależy oprócz tego, czego się podjęłam. Dziś wstyd za innych i upokorzenie. Współczucie dla nas wszystkich, ale przede wszystkim przegranych. Polska znów zaczyna iść do tyłu, a nienawiść rośnie z dnia na dzień. 2 lata do wyborów parlamentarnych.
Wojciech Mann, dziennikarz i prowadzący. Człowiek uczy się całe życie. Nawet zły pieniądz może być wyparty przez jeszcze gorszy, skwitował. Joanna Szczepkowska, aktorka. Pół Polski wybrało prezydenta. Głosowało ponad 20 milionów. O przewadze zdecydowało 370 tysięcy, to tyle co nic. A te krople w morzu wygrała siła, przegrały serca. W tej grze przynajmniej. Dziękuję Rafałowi Trzaskowskiemu i jego żonie za trudną decyzję startowania w wyborach. To była decyzja patriotyczna. Decyzja człowieka, który ma wszelkie kompetencje, żeby żyć spokojnie na światowym poziomie z dala od polityki. W dalszych słowach wyraziła szacunek do premiera Tuska, nazywając go bohaterem naszej epoki. Pisała również, że przed połową Polski, która go docenia, ciężki czas trwania przy nim. To wszystkie cytaty, jakie przygotowałem i tym samym wszystko na dziś. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca i do zobaczenia.